Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Witam Państwa i zachęcam do wysłuchania komentarza, materiału dotyczącego tego, coś też się zdarzyło w niedzielę w Zabrzu, a chodzi mi o skandal sędziowski. Skandal, bo poziom sędziowania tego zawodu był, tych zawodów, zawodów Górnika Zabrze z Jagiellonią był skandaliczny. Ale równie skandaliczne i równie bulwersujące jest to, co dzieje się, działo się potem i co działo się w trakcie. Dlaczego i czy to ostatnia <laughs> kontrowersja z udziałem sędziów i Jagiellonii w ogóle w Ekstraklasie? No cóż, sprawdźcie.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
E M S. Efektywny trening. Tylko trzydzieści minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta cztery.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.
Jeżeli Państwo chcecie nas wspierać, jeżeli zgadzacie się z tym materiałem albo chcecie wysłać więcej takich komentarzy, zachęcam gorąco do zapoznania się z wsparcia nas na Patronite, na BuyCoffee. Linki do tych zbiórek, do tego wsparcia, do tych platform są w opisie niniejszego materiału. No dobrze, a teraz do rzeczy. Przypomnę, w niedzielę Jagiellonia grała w Zabrzu, był to, było to święto futbolu, a przynajmniej w założeniu miało być to święto futbolu. Górnik, wicelider, Jagiellonia lider, dwie ekipy, które od dłuższego czasu zaliczają świetne występy w Ekstraklasie. Jagiellonia dodatkowo miała z oś-, jechała tam z osiemnastoma spotkaniami bez porażki. Oba zespoły naprawdę chciały grać i grały. I to był fajny, dobry mecz. O tym mówię w komentarzu, mówimy w komentarzu, co tam w Jagiellonii z Kamilem Jackiewiczem. Chętnych odsyłam do nasze, w naszym kanale YouTube'owym. To są bardzo dobre materiały. Tutaj macie Państwo do tego link. Bardzo serdecznie zachęcam, obejrzyjcie, tam również trochę mówiliśmy o sędziowaniu, ale obiecałem również, że będzie odpowiedzialny komentarz dotyczący sędziowania. No i generalnie wszyscy bulwersują się, koncentrują się na wydarzeniu, które miało miejsce w siedemdziesiątej minucie, kiedy to bardzo, bardzo oczywista sytuacja, trochę skomplikowana może dla sędziego, ale w odbiorze bardzo prosta, yy, czyli faul na tak zwane dokso ze strony Josemy na naszym zawodniku Dmitrisie Ralisie, który wygrał pozyc- walkę o pozycję, wyszedł przez, przed przeciwnika, został przez niego złapany, przytrzymywany, przewrócił się. Nie, nie był to jakiś bardzo o, mm, faul z gatunku zapaśniczych, nie był to jakiś faul z gatunku potężne kopnięcie, którego nie widziała jedna osoba, ale faul na tyle wyraźny i oczywisty, że powinna go zauważyć jedna z trzech grup, albo sędzia główny, Bartosz Frankowski w tych zawodach, albo jego asystent, albo sędziowie pracujący na warze. Rzecz w tym, że problem z tymi, z tym był taki, że żaden z tej trójki nie zdecydował się na sugerowanie, też pokazanie czerwonej kartki. Pokazać kartkę, czerwoną kartkę mógł w tej sytuacji tylko jeden człowiek, Bartosz Frankowski. Bartosz Frankowski był w tym meczu jedną ze słabszych, jeśli nie najsłabszych postaci. Mówię to z przykrością, bo Bartka znam osobiście i wiem, że to fajny i sensowny człowiek. Problem polega tylko na tym, że on w tym meczu, to co się zdarzyło w siedemdziesiątej minucie, to była jedna z wielu zdarzeń. Przyjął na, prowadził ten mecz, pozwalając na bardzo wiele, ba, a z upływem czasu na coraz więcej, zawodnicy sobie pozwalali na coraz więcej. Nie temperował ich i w efekcie w którymś tam momencie mieliśmy zdarzenia, gdzie puścił trzy lub cztery faule, które powinny w normalnym meczu zakończyć się żółtymi kartkami. Było tego trochę. Nie reagował na bardzo oczywiste przewinienia, czym najpierw wzbudził wkurzenie kibiców Górnika, a potem dostało mu się drugie tyle od kibiców Jagiellonii po tym, co się zdarzyło w siedemdziesiątej minucie i w końcówce meczu. Ta sytuacja była no, bardzo prosta, jeżeli pracowaliby normalnie ze sobą sędzia główny, który mógł w tym momencie tego nie widzieć, asystent, który był bieg z boku i yy, powinien to widzieć, i V A R, który powinien to obejrzeć kilkakrotnie. Tymczasem mam wrażenie, że wszyscy, którzy tam byli, koncentrowali się na jednej rzeczy. Jak znaleźć usprawiedliwienie dla wejścia zawodnika z Zabrza. Przypomnę, że zgodnie z regułą, ze sztuką, to argumenty na niepokazanie kartki to nie jest sposób, który się powinniśmy rozpatrywać. Tak przynajmniej uczą. Jeżeli zawodnik, napastnik wygrywa walkę o pozycję, to każda interwencja ze strony obrońcy, a tak było w tym przypadku zawodnika Górnika Zabrze, powinna odbywać się na jego ryzyko. Więc jeżeli ryzykuje i doprowadza do upadku, nawet nie jest to upadek bardzo umyślny, a tutaj umyślności naprawdę trudno byłoby nie mówić, to w tym przypadku wina zawodnika i obrońcy jest na zasadzie ryzyka i tu powinna być czerwona kartka. Sprawa oczywista. Po meczu wyrazili to też eksperci, między innymi Adam Leczmański z Kanalu Plus, który były sędzia, sędzia międzynarodowy, były sędzia Ekstraklasy, obecnie obserwator, którego zresztą też notabene dobrze znam i którego uwagi cenię, nie z wszystkimi się zgadzam, ale który jest Naprawdę jest ekspertem. I on tu stwierdził, wskazał, że to powinna być oczywista czerwona kartka. Takiego samego zdania był Marcin Szulc, nowy przewodniczący Kolegium Sędziów oraz jego koledzy z zarządu, czy z prezydium zarządu Kolegium Sędziów, którzy podjęli decyzję, którzy bardzo szybko, praktycznie w ciągu kilkudziesięciu minut, odbyli posiedzenie zdalne czy też telefoniczne i wspólnie uznali, że trzeba w tej sprawie zająć stanowisko i powiedzieli, tak, to był błąd, sędzia Frankowski nie dostrzegł tego przewinienia, zawiodła współpraca, sędziowie zostaną odsunięci od obsady. Dlaczego zostali odsunięci od obsady, bo popełnili błąd? Nie, to nie jest norma, że sędziowie po popełnionym błędzie, nawet błędzie na wagę rzutu karnego, porażki lub zwycięstwa jednej z drużyn są karani. Nie, ponieważ sędziowie są mylni, nie wolno ich karać za yy, błędy, natomiast można, wolno ich karać i należy ich karać, jeżeli te błędy wynikają z niedbalstwa, z, hmm, czy ja wiem, ze złego wykonywania zawodu, po prostu z, z zachowaniem z, niezgodnie z regułami sztuki. I tutaj w tym miejscu rzeczywiście można o czymś takim mówić, ponieważ cała trójka, współpraca całej trójki, znaczy trójki, całej grupy, czwórki sędziów, Frankowski, Boniek, bo to on był asystentem, i oraz Piotr Urban i Michał Bukowicz, to dwaj sędziowie V A R, powinna przynieść wynik w postaci prawidłowej decyzji. Czemu nie przyniosła? No i tutaj pada pierwsze pytanie, dlaczego to, to nie przyniosło efektu. Kolegium Sędziów podjęło decyzję, nie, nie czekając jakby, że odsuwa tych sędziów od obsady, bo błąd był tak gruby, że wytłumaczenie może przynieść przyczynę, ale nie jest żadnym usprawiedliwieniem. Tylko że następnego dnia Marcin Szulc wyjaśnił, że po zawieszenie sędziego Frankowskiego potrwa hmm, tydzień lub dwa. Ja nie wiem, czy to dużo, czy mało, tylko w tym przypadku przy tak spektakularnej wpadce to powinno być tak ta decyzja, to odsunięcie, ta przerwa na higienę psychiczną powinna być trochę dłuższa. Bo teraz jeżeli Frankowski pojawi się na jakimkolwiek innym boisku, to hejt, który dostanie, będzie dużo większy, bo ludzie będą ciągle jeszcze pamiętali. Jego decyzje będą kwestionowane. Dokładnie to samo dotyczy również sędziów V A R, których nazwiska są w tej chwili faktycznie kojarzone. Problem polega tylko na tym również, że Michał Szul- Marcin Szulc, który podjął tę decyzję, zrobił to bardzo szybko, tak jak gdyby pod wpływem presji. A potem następnego dnia Weszło T V mówił, nie, to nie jest, to nie pod wpływem presji, to była przemyślana decyzja. Nie dostrzegam tam nic przemyślanego. Pomijam już w ogóle kwestię, że porównywanie sytuacji Bartosza Frankowskiego i tego, że wylał się na niego hejt, z sytuacją sprzed dwóch tysięcy lat, kiedy on nawoły-, mówił, że to jest sytuacja podobna jak w przypadku tłumu, który krzyczał <clears throat> w Jerozolimie dwa tysiące lat temu ukrzyżuj, ukrzyżuj. Odniesienie tego do Bartka Frankowskiego jest powiedzieć, że jest nietrafione, to nic nie powiedzieć. To To żenujące i tyle. I nie chcę mi się nawet tego bardziej rozwijać, każdy w tym przypadku jest w stanie tego odnieść. Inna sprawa, że to, jeśli już mam się posuwać dalej tą, tym, tą alegorią, to to, co zrobił Schulz, najpierw odsuwając publicznie, a potem się wycofując z tego, mówiąc, że nie, nie, Frankowski nie będzie wisiał długo, powinien dostać maksymalnie jedną, może dwie kolejki, to jest z kolei gest Piłata, bo próbował za-, uspo-, uspokoić wszystkich i dać wszystkim pozytywny przekaz, a w sumie nie dał go nikomu. Dlaczego mówię o wszystkich? Dlatego, że zaraz po tym, kiedy decyzja Kolegium Sędziów została ujawniona, poja-, podał Canal Plus, podały wszystkie portale i kanale, ka-, kanały sportowe. I Canal Plus między, i oraz kanał, a pierwsza, pierwszy był Canal Plus. Yy, no cóż, okazało się, że zawodowi sędziowie, sędziowie sędziujący Ekstraklasę z szczebla centralnego, bardzo im się nie podoba ta decyzja. I to nie chodzi o kwestię solidarności, bo tam z solidarnością bywa różnie wśród sędziów. Natomiast nie podoba im się to, że odbył się sąd kapturowy i tak szybko i w tym trybie podjęto decyzję, bo faktycznie w tym trybie i tak szybko kolegium sędziów zazwyczaj nie działa. I nie dlatego, że hmm, młyny sprawiedliwości mielą powole, powoli, tylko że to wymaga mimo wszystko trochę pogłębionej analizy, a nie da się jej przeprowadzić telefonicznie w ciągu, nie wiem, niecałej godziny, czy też trochę więcej niż godziny od czasu, jak minął mecz. O tym, że to był błąd, miał, był świadomy też Bartek Frankowski, który naprawdę załamany przed kanałem mówił o tym, przed dziennikarzami Kanalu Plus w wywiadzie mówił o przyczynach i o tym, że jest mu przykro, że chce, chce, chciał przeprosić piłkarzy Jagiellonii, tylko że piłkarze Jagiellonii po prostu najzwyczajniej w świecie pod wpływem emocji nie chcieli przyjąć tych przeprosin. A nie chcieli ich przyjąć, ponieważ błąd był za gruby. Poza tym to nie był jedyny błąd. Bartek Frankowski w dziewięćdziesiątej minucie nie dostrzegł również razem z V A R-em do spóły i z drugim asystentem, nie dostrzegli sytuacji, kiedy Oskar Pietuszewski, młody zawodnik, otrzymał po prostu trafienie łokciem w twarz od Łukasa, Lukasa Podolskiego. I było to zdarzenie, które również zobaczyli wszyscy, ale nie z zrozumiałych powodów tylko nie sędziowie. Czemu? Nie mam pojęcia. Fakt faktem jest, że wcześniej był faul z kolei Pietuszewskiego, który, przepraszam, powinien być odgwizdany i gdyby był odgwizdany, pewnie nie byłoby dalszej, dal, ciągu dalszego. Ale to nie usprawiedliwia zawodnika Górnika Zabrze. Tylko pokazuje, że błędów, tu wielu błędów w tym meczu, że błędów w tym meczu było bardzo dużo ze strony sędziego. I sam powód, poziom sędziowania tego meczu powinien być podstawą do tego, żeby Bartek chwilę odpoczął, bo coś mu ewidentnie nie wyszło, bo doszedł do wniosku, że chce sędziować po angielsku. Dlaczego w tej chwili rozwodzę się nad jednym meczem, czy błęd, że sędzia posędziował jedno spotkanie, czy to jest powód do dyskusji? Nie. Hejt, który się wylał i cała emocje, które się temu towarzyszą, wskazują na to, że hmm, autorytet sędziowania znowu sięgnął kolejnego niskiego poziomu. I coś z tym trzeba zrobić. Powinny z tym zrobić nowe władze Kolegium Sędziów. Tylko chciałbym zrozumieć i wiedzieć, jak nowe władze Kolegium Sędziów, składające się w większości z ludzi, którzy od wielu lat siedzą i odpowiadają za bądź za szkolenie tych sędziów, poprzez to, że byli w komisjach szkoleniowych albo w zarządzie wcześniejszych, mieliby to zmienić. Czyli co, jeszcze więcej tego samego ma to poprawić? Dlatego nie dziwię się Jagiellonii Białystok, która podjęła decyzję i poprosiła o dwie rzeczy. Poprosiła o ujawnienie rozmów między sędziami w warze, między warem a sędziami i, i sędziami i sędzią asystentem w takie, takie, nagra, takie nagrania istnieją. Przy ocenie sytuacji w siedemdziesiątej minucie oraz tam w sytuacji, jeżeli chodzi o Oskara Pietuszewskiego, oraz o wykładnię, dlaczego kolegium sędziów tutaj nie powiedziało, że te, także i w tej sytuacji był błąd. Jagiellonia nie robi tylko też, żeby wykonując gest pod publiczkę. Jagiellonia po prostu chciałaby zorientować się, co w tym temacie nie gra. Nie wierzę w to, że te rozmowy zostaną ujawnione. Po pierwsze, moim zdaniem zabrania tego konwencja sędziowska UEFA, której Polska jest sygnatariuszem. Natomiast gest Jagiellonii pokazuje jedną rzecz, że niewiara w umiejętności sędziowskie polskich sędziów jest tak duża, że tylko transparentność i ujawnienie ich zdaniem przyniesie efekt. To po pierwsze. Po drugie, coś ewidentnie z tym warem jest nie tak, ponieważ ten nasz war w tyluż samych przypadkach nie działa. Miał nas chronić przed oczywistymi błędami, a tych sytuacji, kiedy te oczywiste błędy są dzięki warowi poprawiane, jest dużo, ale ciągle za mało. Ciągle głośniej i więcej jest zdarzeń, których słyszymy i które są błędem, których war nie wychwycił. Więc chyba go trzeba udoskonalić albo udoskonalić tych, którzy się tym warem zajmują. No i kwestia podstawowa, jakby kwestia ostatnia. Na koniec Marcin Szulc powiedział, że no będziemy teraz próbowali poprawić poprzez po, po, kwestię związaną z komunikacją, między komunikacją między sędziami. Ja po prostu może postawiłbym na kwestię transparentności, na pierwsze jakby próby wyjaśniania, dlaczego niektóre decyzje ze strony kolegium sędziów są podejmowane i co trzeba z nimi zrobić. I to moim zdaniem będzie dobry sposób na to, żeby się takie sytuacje w meczach Jagiellonii w przyszłości nie powtarzały. Dlaczego wobec tego y, ta transparentność miałaby dotyczyć tylko sędziów? Przecież trenerzy, działacze nie, podejm- nie wyjaśniają swoich decyzji, dlaczego jednych kupują, a drugich nie, dlaczego trener wystawia takich, a nie innych zawodników. Tak, to prawda, nie wyjaśniają. Tylko rzecz w tym, że kiedy trener podejmie złą decyzję, albo kilka złych decyzji, to grozi mu dymisja. Kiedy działacz wykona zły ruch, źle zarządza klubem, dzieją się problemy, to jest zwalniany. A kiedy ostatnio słyszeliście Państwo o jakichś konsekwencjach, takich podawanych nawet półgębkiem, jak to ostatnio zrobiło kolegium sędziów, bo zawiesić sędziego nie można, bo to jest kara dyscyplinarna, a sędziów za błędy się nie karze, natomiast można ich odsunąć w obsadzie. Ale kiedy to ostatnio kolegium sędziów podawało takie informacje? Chyba w przypadku takich spektakularnych historii jak słynna afera ze znakami drogowymi w Lublinie, której notabene Bartek Frankowski też był bohaterem, anty, właśnie antybohaterem.
Chciałbym też wiedzieć, kiedy to ostatnio szefowie kolegium albo ludzie zarządzający kolegium musieli się z czegoś tłumaczyć albo generalnie rzecz biorąc ponosić konsekwencje błędnych decyzji. Ja nie mówię o Marcinie Szulcu, który jest nie od niedawna przewodniczącym. Mówię w ogóle o zas- co do zasady. A chcieliby, żeby standardy, które obowiązują w futbolu wobec innych środowisk, dotyczyły także ich. Sędziowie powinni mieć silni swoją charyzmą, swoją bronią i tym, że są świadkami wydarzeń, nie, nie, są, nie kreują tych, tych wydarzeń. Tak kiedyś mówił mi jeden bardzo stary sędzia, jest nim Michał Listkiewicz, którego w tej chwili pozdrawiam. Problem polega na tym, że rola tych świadków jest w tej chwili taka, że nie dowidzą, nie dosłyszą, a chcą rządzić. Wypisz, wymaluj jak w dowcipie z teściową. Rzecz w tym, że jeśli chcieliby uzyskać autorytet, to albo muszą zacząć widzieć i słyszeć, więcej widzieć i słyszeć niż niż widzą i słyszą to w tej chwili. I wtedy mogą rządzić. A jeżeli nie mają ani zaufania, nie udowadniają tego, że coś widzą, że coś słyszą i potrafią coś z tym zrobić, to oczekiwanie, że będą mieli autorytet, bo tak, jest słabe. Trzeba zacząć coś, coś z tym zrobić. I to, co robi w tej chwili Jagiellonia, jakkolwiek można też nazwać ruchem pod publiczkę, jest moim zdaniem sensownym ruchem. Bo kluby, sędziowie, działacze tworzą jedno wspólne środowisko. Kiedy jest za duży przechył w którąkolwiek ze stron, powstaje patologia. Nie, sędziowie nie są w tej chwili pod wieloma względami uprzywilejowani. Z wielu różnych powodów. Jest coraz mniej sędziów w Polsce i coraz mniej osób się tym zajmuje. Dlatego, że to zawód poza zawodowcami bardzo podle opłacany i słabo promowany. Bo działaczom szkoda pieniędzy, bo sędziowie nie głosują, nie mają wpływu na wybory. I tak, taka jest prawda. Rzeczywiście sędziowanie będzie spadało, dopóki kolegium sędziów, dopóki władze P Z P N u nie zaczną się poważnie tematem zajmować. I nie, nie chodzi tu o tylko dosypanie pieniędzy. Tu chodzi o przywrócenie prestiżu. O to na przykład, o czym mówił Rafał Rostkowski, który nawołuje od dłuższego czasu do tego, żeby sędziów objąć ochroną, bo jeżeli się ich chce bić po meczu, jeżeli chce się robić lincz na, na sędziach po, po meczu, to powinni podlegać ochronie z mocy prawa, a nie na zasadzie prywatno-skargowej, gdzie przeważnie związki biorą stronę klubów, ponieważ to kluby ich wybierają. Przeważnie, nie wszędzie. Problem z sędziowaniem jest grubszy. Natomiast wracając do tego słynnego meczu i tej słynnej sytuacji. Nie da się, jak to robi w tej chwili kolegium to są sędziów, być trochę w ciąży, a trochę nie. Nie da się ukarać sędziego albo odsunąć sędziego, bo słabo sędziował, bo jest w słabej formie, a jednocześnie dać mu prowadzić zawody. Nie da się Uwa- domagać się inicjatywy, domagać się prestiżu, domagać się autorytetu i nie wykazywać, co się robi, ponieważ ludzie po prostu, kibice, sędziowie, działacze, a czasami także i sędziowie niższego szczebla po prostu nie wierzą, bo zasady awansów są od lat niezrozumiałe, bo zasady degradacji, spadku sędziów są od lat niezrozumiałe, bo informacja o tym, jakie konsekwencje ponoszą sędziów, sędziowie za swoje błędy, nie dociera nigdzie, a ponoszą. Nikt z tym się nie przebija, bo nie, bo tak, bo macie nam wierzyć. Nie, to już, to już minęło. To senevrati. I na koniec Michał Listkiewicz kilka godzin temu opublikował wpis na mediach społecznościowych, w których powiedział, wybuchła wielka mm, afera w związku z tym zdarzeniem. Marcin Szulc, wylało się morze hejtu na Marcina Szulca, na Bartka Frankowskiego. To przypomina korridę, w ogóle tak nie powinno być. Michał, z całym szacunkiem i do wszystkich, którzy tak jakby przejawiają to stanowisko. To jest zapalnik, bomba wybuchła. Może najpierw za-, zastanówcie się i zastanówmy się, bo ja nieprzypadkowo nagrywam to w tym materiale, bo też jestem, byłem sędzią przez wiele, wiele lat. Przez wiele, wiele lat byłem obserwatorem. Byłem we władzach Kolegium Sędziów Polskiego i Podlaskiego Związku Piłki Nożnej i wiem, jakie mechanizmy rządzą przy podejmowaniu różnych decyzji. Uderzcie się we własne piersi. Zajrzyjcie do procedur i sposobów, w jaki pracujecie i pracowaliście. I pracuje, będziemy, mam wrażenie, pracowali. Jeżeli tego nie zmodyfikujemy, to nigdy, ale to nigdy nie odzyskamy zaufania. I nie, nie chodzi tu o to, że zawsze winny jest sędzia. Nie. To za proste wyjaśnienie. Ja zgadzam się, brudy należy prać niepublicznie. <laughs> Ale to, że ich nie pierzecie wcale, to już przesada. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
E M S. Efektywny trening. Tylko trzydzieści minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta cztery.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.